Zalety i wady leasingu operacyjnego. Leasing operacyjny staje się coraz bardziej popularną formą finansowania wśród przedsiębiorców. Przyciąga ich elastyczność, niższe koszty początkowe i możliwość korzystania z najnowszych technologii bez konieczności ich zakupu. Czy jednak leasing operacyjny jest rzeczywiście najlepszym wyborem dla Twojego biznesu? W niniejszym artykule przyjrzymy się bliżej tej formie finansowania, analizując jej zalety i wady, aby pomóc Ci podjąć świadomą decyzję. Czym jest leasing operacyjny? Leasing operacyjny to forma wynajmu długoterminowego, w której leasingodawca przekazuje leasingobiorcy prawo do korzystania z określonego środka trwałego, takiego jak samochód, maszyna czy sprzęt biurowy, na ustalony okres. W przeciwieństwie do leasingu finansowego, w leasingu operacyjnym leasingodawca pozostaje właścicielem środka trwałego przez cały okres trwania umowy. Po zakończeniu umowy leasingobiorca ma możliwość zwrotu przedmiotu leasingu, jego wykupu za ustaloną cenę lub przedłużenia umowy. Taka forma finansowania charakteryzuje się krótszym okresem umowy w porównaniu do okresu ekonomicznej użyteczności przedmiotu leasingu, co oznacza, że leasingodawca ponosi ryzyko związane z utratą wartości środka trwałego. Koszty leasingu operacyjnego są zazwyczaj niższe niż koszty leasingu finansowego, ponieważ nie obejmują one pełnej wartości przedmiotu leasingu. Jakie są zalety leasingu operacyjnego? Leasing operacyjny oferuje szereg korzyści, które czynią go atrakcyjną opcją finansowania dla wielu przedsiębiorstw. Jedną z głównych zalet jest możliwość korzystania z nowoczesnych technologii i sprzętu bez konieczności ich zakupu. To szczególnie ważne w branżach, gdzie technologia szybko się zmienia, a zakup sprzętu na własność może prowadzić do szybkiego starzenia się i konieczności jego wymiany. Kolejną zaletą leasingu operacyjnego jest elastyczność finansowa. Przedsiębiorcy mogą uniknąć dużych wydatków kapitałowych na zakup sprzętu, a zamiast tego płacić regularne, niższe raty leasingowe. To pozwala na lepsze zarządzanie płynnością finansową firmy i przeznaczenie środków na inne inwestycje. Dodatkowo, w wielu krajach raty leasingowe mogą być w całości zaliczane do kosztów uzyskania przychodu, co przynosi korzyści podatkowe. Leasing oferuje również możliwość łatwego wymiany sprzętu na nowszy model po zakończeniu umowy. Przedsiębiorcy mogą korzystać z najnowszych technologii bez konieczności martwienia się o sprzedaż starego sprzętu i utratę wartości. Jest to szczególnie korzystne w dynamicznie rozwijających się branżach, gdzie nowoczesność i efektywność są kluczowe dla konkurencyjności. Jakie są wady leasingu operacyjnego? Mimo licznych zalet leasing operacyjny ma również swoje wady, które warto wziąć pod uwagę przed podjęciem decyzji. Jednym z głównych minusów jest brak prawa własności do przedmiotu leasingu. Przedsiębiorca korzysta ze sprzętu, ale nie jest jego właścicielem, co może być problematyczne w przypadku, gdy firma chce zachować dany środek trwały na dłużej niż okres trwania umowy leasingowej.
Kolejną wadą leasingu operacyjnego są wyższe koszty całkowite w porównaniu do zakupu na własność w długim okresie. Chociaż miesięczne raty leasingowe są niższe niż koszty zakupu, to w dłuższej perspektywie całkowity koszt leasingu może przewyższyć wartość sprzętu. Dodatkowo leasing operacyjny często wiąże się z różnymi opłatami dodatkowymi, takimi jak opłaty za przekroczenie limitu kilometrów w przypadku leasingu samochodów, co może zwiększać koszty. Kolejną wadą jest ograniczona elastyczność w modyfikacji leasingowanego sprzętu. Przedsiębiorca musi uzyskać zgodę leasingodawcy na jakiekolwiek zmiany lub modyfikacje w przedmiocie leasingu. Może to być problematyczne, jeśli firma potrzebuje dostosować sprzęt do specyficznych potrzeb operacyjnych. Jak wybrać najlepszą ofertę leasingu operacyjnego? Wybór najlepszej oferty leasingu operacyjnego wymaga dokładnej analizy dostępnych opcji oraz porównania różnych ofert leasingodawców. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na warunki umowy, takie jak okres leasingu, wysokość miesięcznych rat oraz opcje wykupu lub przedłużenia umowy po jej zakończeniu. Ważne jest, aby umowa była dostosowana do potrzeb i możliwości finansowych przedsiębiorstwa. Kolejnym istotnym aspektem jest całkowity koszt leasingu, w tym wszelkie opłaty dodatkowe. Warto dokładnie przeanalizować wszystkie koszty związane z leasingiem, takie jak opłaty wstępne, opłaty administracyjne, koszty ubezpieczenia oraz ewentualne kary za wcześniejsze rozwiązanie umowy lub przekroczenie limitów. Porównanie różnych ofert leasingodawców pozwoli na wybranie najkorzystniejszej opcji. Przy wyborze oferty leasingu operacyjnego warto również zwrócić uwagę na reputację leasingodawcy. Dobrze jest sprawdzić opinie innych przedsiębiorców oraz historię współpracy z daną firmą leasingową. Renomowany leasingodawca zapewni profesjonalną obsługę oraz elastyczne podejście do potrzeb klienta. Warto również skonsultować się z doradcą finansowym lub prawnym, który pomoże w ocenie dostępnych ofert oraz doradzi, która z nich będzie najbardziej odpowiednia dla konkretnej sytuacji finansowej przedsiębiorstwa. Dobrze jest również dokładnie przeanalizować warunki umowy i ewentualnie negocjować lepsze warunki przed podpisaniem umowy. Jakie są koszty związane z leasingiem operacyjnym? Koszty leasingu operacyjnego obejmują nie tylko miesięczne raty leasingowe, ale również szereg innych opłat, które mogą znacząco wpłynąć na całkowity koszt finansowania. Podstawowym kosztem są raty leasingowe, które są ustalane na podstawie wartości leasingowanego przedmiotu, okresu leasingu oraz marży leasingodawcy. Warto dokładnie przeanalizować wysokość rat i porównać je z ofertami innych leasingodawców. Dodatkowe koszty leasingu operacyjnego mogą obejmować opłaty wstępne, takie jak opłata manipulacyjna czy opłata za rozpatrzenie wniosku leasingowego. Leasingodawca może naliczać opłaty administracyjne za prowadzenie umowy leasingowej, koszty ubezpieczenia leasingowanego przedmiotu oraz ewentualne kary za przekroczenie limitów użytkowania, takie jak limity kilometrów w przypadku leasingu samochodów. Ważnym elementem kosztów leasingu operacyjnego są również opłaty związane z zakończeniem umowy.
W przypadku wcześniejszego rozwiązania umowy leasingowej leasingodawca może naliczać kary umowne, które mogą znacząco zwiększyć całkowity koszt leasingu. Dodatkowo przedsiębiorca może ponosić koszty związane z wykupem przedmiotu leasingu po zakończeniu umowy, jeśli zdecyduje się na jego wykupienie. Jakie są warunki umowy leasingowej? Umowa leasingowa określa prawa i obowiązki obu stron, czyli leasingodawcy i leasingobiorcy. Jednym z kluczowych elementów umowy jest okres leasingu, który określa czas, na jaki leasingobiorca ma prawo do korzystania z przedmiotu leasingu. Okres leasingu może być różny w zależności od rodzaju leasingowanego sprzętu oraz indywidualnych ustaleń z leasingodawcą. Wysokość miesięcznych rat leasingowych jest kolejnym istotnym elementem umowy. Raty są ustalane na podstawie wartości leasingowanego przedmiotu, okresu leasingu oraz marży leasingodawcy. W umowie określane są również terminy płatności rat oraz ewentualne opłaty za opóźnienia w płatnościach. Warunki umowy leasingowej mogą również obejmować dodatkowe koszty i opłaty, takie jak opłaty administracyjne, koszty ubezpieczenia oraz kary za wcześniejsze rozwiązanie umowy lub przekroczenie limitów użytkowania. Warto dokładnie przeanalizować wszystkie warunki umowy przed jej podpisaniem, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek w przyszłości. Ważnym elementem umowy jest również opcja wykupu przedmiotu leasingu po zakończeniu umowy. Leasingobiorca może mieć możliwość wykupienia przedmiotu leasingu za ustaloną cenę, przedłużenia umowy leasingowej lub zwrotu przedmiotu leasingu leasingodawcy. Warunki wykupu powinny być jasno określone w umowie, aby leasingobiorca mógł podjąć świadomą decyzję na zakończenie okresu leasingu. Jakie są różnice między leasingiem operacyjnym a finansowym? Leasing operacyjny i leasing finansowy to dwie różne formy leasingu, które różnią się pod względem struktury finansowej, praw i obowiązków stron oraz warunków umowy. Jedną z głównych różnic jest kwestia własności przedmiotu leasingu. W leasingu operacyjnym leasingodawca pozostaje właścicielem przedmiotu leasingu przez cały okres trwania umowy, podczas gdy w leasingu finansowym leasingobiorca zazwyczaj staje się właścicielem przedmiotu po zakończeniu umowy. Kolejną istotną różnicą jest okres leasingu. Leasing operacyjny charakteryzuje się krótszym okresem umowy, który jest zazwyczaj krótszy niż okres ekonomicznej użyteczności przedmiotu leasingu. W leasingu finansowym okres umowy jest zbliżony do okresu ekonomicznej użyteczności przedmiotu, co oznacza, że leasingobiorca spłaca pełną wartość przedmiotu leasingu w ramach umowy. Koszty leasingu operacyjnego i finansowego również się różnią. W leasingu operacyjnym raty leasingowe są zazwyczaj niższe, ponieważ nie obejmują pełnej wartości przedmiotu leasingu. W leasingu finansowym raty są wyższe, ponieważ leasingobiorca spłaca pełną wartość przedmiotu leasingu oraz odsetki. Leasing operacyjny może wiązać się z wyższymi kosztami dodatkowymi, takimi jak opłaty administracyjne i ubezpieczenia.
Podsumowując, wybór między leasingiem operacyjnym a finansowym zależy od indywidualnych potrzeb i możliwości finansowych przedsiębiorstwa. Leasing operacyjny oferuje większą elastyczność i niższe koszty początkowe, podczas gdy leasing finansowy pozwala na zdobycie własności przedmiotu leasingu po zakończeniu umowy. Ważne jest, aby dokładnie przeanalizować wszystkie aspekty obu form leasingu i wybrać tę, która najlepiej odpowiada potrzebom firmy.